No hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj pomówimy sobie o tym, jak zacząć przygodę z Arduino, y, jakie płytki wybrać na początek, czy będą to zwykłe Arduino, czy będą to E S P osiem dwa sześć sześć, czy też trzydzieści dwa, więc, y, zastanowimy się nad tym, co będzie dla nas najlepsze i jak to zrobić w najłatwiejszy i najtańszy sposób.
Na początek możecie pomyśleć, ok, to ja biorę sobie full zestaw i będę się uczył. Ja będę grał w grę, ale nie, właśnie nie. Ja Wam tego nie polecam, ponieważ w internecie jest pełno naprawdę fajnych symulatorów, które pozwolą nam zobaczyć, czy to w ogóle nam leży, czy nam się to podoba. I za darmo możemy przetestować, jak nam w ogóle idzie to programowanie, jak nam idzie ta elektronika, czy to nam się w ogóle podoba. No i zobaczcie, ja Wam tutaj bardzo polecam Tinkercada. Możemy sobie tutaj się zalogować za darmo. Mamy płytkę Arduino Uno, mm, którą możemy sobie tutaj dodać. Możemy przejść do kodu i pisać nasz kod. Mamy tutaj też serial monitor, który nam pokazuje wszystkie rzeczy, więc naprawdę full wypas. Mamy dużo fajnych komponentów, które na początek w zupełności nam wystarczą. Mamy tutaj kilka rzeczy, zobaczcie, które możemy sobie podłączyć do płytki, tutaj pobawić się bitami, tranzystorami, bramkami logicznymi i tak dalej. Naprawdę jest tego sporo i od tego proponuję Wam zacząć. Zróbcie sobie kilka projektów, zobaczcie, czy Wam to leży. A jest jeszcze inna strona, przynajmniej tą, którą ja znam, pewnie są też jeszcze inne symulatory. Jest też Wokwi. Tutaj możemy dodać sobie płytki na przykład E S P trzydzieści dwa i pobawić się w I O T. Ale jak zejdziemy sobie w dół, to tutaj też mamy Arduino, zobaczcie. Możemy sobie kliknąć i tutaj dodajemy też różne komponenty. Jest tu parę też innych komponentów, które nie ma w Tinkercadzie, więc też warto sobie tutaj zajrzeć. Jest tutaj naprawdę sporo rzeczy, no przynajmniej na miesiąc nam tutaj wystarczy, żeby się pobawić, zobaczyć, czy to naprawdę jest dla nas. A dodatkowo, tak jak mówiłem, mamy tutaj właśnie też E S P. Wybierzemy sobie Arduino, cyk i tutaj haratamy, też mamy pełno, y, dokładnie takich samych rzeczy jak przy Arduino. Jeżeli już się pobawimy tutaj na przykład w Tinkercadzie i stwierdzimy, że no dobra, jest spoko, podoba mi się to, chciałbym więcej, no to wtedy już jakąś płytkę pewnie trzeba kupić, ponieważ tutaj nie ma wszystkich komponentów. No i jednak fajnie mieć to fizycznie, żeby <laughs> zobaczyć, jak to rzeczywiście działa, żeby dodać sobie kolejne biblioteki, żeby troszkę się podenerwować, jak coś nie działa, no to właśnie wtedy chcemy kupić sobie coś fizycznego. I teraz możecie zapytać, dobra, to którą płytkę kupujemy? Czy to będzie Arduino Uno, czy, czy coś innego? Oczywiście tak, jak najbardziej popieram. Arduino Uno oryginalna jest bardzo fajna i teraz wyszła nawet nowa wersja, yy, którą też jak najbardziej polecam, ale na początek polecam Wam również tanie klony. Można sobie kupić o takiego klonika, mm, to jest Arduino Pro w Arduino I D E i ona działa naprawdę bardzo dobrze. Można ją kupić tam, nie wiem, za piętnaście złotych czy za ileś i naprawdę tutaj wszystko śmiga tak jak powinno, jest malutka, fajna I to był mój początek i Wam też taki początek polecam. I teraz możecie zapytać, no dobra, ale po co mi taka Arduino i to jeszcze podróbka, jak wiemy, że E S P osiem dwa sześć sześć albo E S P trzydzieści dwa jest dużo lepsze, bo tam mamy Wi-Fi, mamy Bluetooth, jeszcze jak sobie kupimy płytkę z wyświetlaczem, o na przykład taką, no to już całkiem, dodatkowo mamy jeszcze tutaj wyświetlacz, więc po co iść w jakieś półśrodki i kupywać, mm, coś takiego? No właśnie po to, że, mm, E S P osiem dwa sześć sześć i trzydzieści dwa nie działają dokładnie tak samo jak Arduino. Jest tam kilka takich zagwozdek, które z początku, y, może Was denerwować, <laughs> coś może nie działać tak, jakbyście tego chcieli i to może Was frustrować. I na samym wstępie, kiedy się uczycie, chcecie mieć jak najmniej problemów, prawda? A właśnie, mm, od razu sięgnięcie po E S P osiem dwa sześć sześć czy trzydzieści dwa, y, może tych problemów trochę przysporzyć. Więc ja bym chciał, żebyście ich jednak uniknęli i na początek, y, wybierzcie sobie jakąś płytkę Arduino. Pamiętajcie, że każda płytka, wszystko to, czego używamy, ma służyć jakiemuś celowi, tak? To, mm, ze względu na jakiś projekt wybieramy daną płytkę. Czyli jeżeli nie chcecie używać internetu, chcecie tylko się tak pobawić, no to po co Wam E S P, tak? Z, to, z tymi możliwościami. To tylko mm, spowoduje, że będziecie mieć nadmiar różnych rzeczy, które mogą Wam przeszkadzać. Więc zdecydowanie na początek zwykłe Arduino. No i z czasem możecie stwierdzić, dobra, ja już Arduino mniej więcej znam, podoba mi się, wszystko jest ok, chcę więcej, chcę I O T, tak, Internet of Things, chcę się łączyć z Wi-Fi, chcę coś robić przez internety, z Bluetooth i tak dalej, i tak dalej. Ok, i możecie pomyśleć, no w internetach widziałem taki moduł E S P osiem dwa sześć sześć, takie coś malutkie. Widziałem też moduły Bluetooth, o coś takiego na przykład. I też widziałem jakieś displaye, mogę sobie takie dołączyć. I oczywiście te displaye są spoko, ale tamte moduły, no ja ich nie polecam. Więcej się namęczycie z tymi modułami, niż wyjdzie z tego pożytku. Zwłaszcza że one mają tutaj stany logiczne na trzy przecinek trzy wolta, a płytka Arduino daje nam stany logiczne na wyjściach pięć voltów. Więc będziemy musieli tutaj kombinować, żeby nie popalić tych modułów, albo stosować sobie takie konwertery ze stanami logicznymi, co dodatkowo zwiększa nam ilość tych wszystkich komponentów tutaj na płytce. I za te komponenty też zapłacicie, tak? Za Bluetooth na przykład piętnaście złotych, za Wi-Fi też piętnaście dwanaście, ten konwerter musicie sobie go polutować, na płytkach to wszystko poskładać i tak dalej. No, robi się bajzel. Ja tego nie polecam. Jeżeli w pewnym momencie stwierdzicie, dobra, Arduino mam ogarnięte, te projekty, które już robiłem, robię zamkniętymi oczami, wszystko wiem, znam, jest git.
Hej, jeżeli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw lajka i kliknij przycisk subskrybuj. Dzięki temu będziemy mogli dotrzeć do większej ilości osób. A jeżeli interesujesz się elektroniką albo programowaniem w Arduino, wpadnij na naszą stronę astraja kropka com. Piona!
Chcę więcej. To wtedy kupujecie sobie płytkę albo E S P osiem dwa sześć sześć, albo trzydzieści dwa. I teraz są też pomiędzy nimi różnice. No E S P trzydzieści dwa jest jakby, y, następcą osiem dwa sześć sześć, jest lepszy, ale też, y, parę rzeczy nie działa w kodzie w Arduino I D E tak jak w zwykłym Arduino, więc tutaj też czekają na nas lekkie niespodzianki. No to też trzeba brać pod uwagę. Więc może na początek wystarczy nam osiem dwa sześć sześć. Jeżeli weźmiemy sobie taki osiem dwa sześć sześć, ja wcześniej kupowałem go z Chin, bo myślałem, że będzie taniej, ale powiem Wam, że to w ogóle nie jest prawda. Jak wejdziecie sobie na Allegro, czy tam no gdziekolwiek indziej, ja nie będę Wam tutaj aukcji pokazywał, ale ja teraz sprawdzałem przed chwileczką, to osiem dwa sześć sześć, taki zwykły moduł można, z Node M C U, można kupić za dwadzieścia złotych, nawet nieraz mniej. Więc no taniocha. Ja z Chin chyba więcej płaciłem za to niż tutaj na Allegro. I dostajemy taką płyteczkę, dzięki której możemy łączyć się z internetem i mamy ją na wypasie. Ale tutaj też jest jeden problem z Node M C U, tak, z tą E, z tą płytką E S P osiem dwa sześć sześć. Znaczy wiecie, do końca to nie jest problem, ale coś, co z początku trzeba wiedzieć. Ja tutaj sobie narysowałem tą płytkę osiem dwa sześć sześć i zobaczcie, że tutaj mamy piny podpisane D zero, D jeden, D dwa, D trzy, ale korzystając z Arduino I D E nie będziemy tak odnosić się do tych pinów. Musimy patrzeć na te oznaczenia G P I O. G P I O to jest General Purpose Input Output Pin, tak? Czyli to są te nasze piny wejściowe, wyjściowe i musimy patrzeć, jakie one mają tutaj oznaczenia jako G P I O. Czyli na przykład tutaj, gdzie mamy pin D zero, to nie będziemy się odnosić do niego w kodzie jako do zero, tylko szesnaście i tak dalej. No i nieraz jak sobie pobierzecie jakieś różne właśnie takie opisy z internetu, to będziecie widzieć, że właśnie D zero ma G P I O szesnaście, tutaj pięć, cztery, także to nie idzie tak fajnie po kolei, nie jest tak fajnie opisane jak przy Arduino, tylko no trzeba tu już mieć tą rozpiskę gdzieś wydrukowaną, trzeba na to cały czas patrzeć. Mm, a w Arduino jest dużo łatwiej, dlatego właśnie na początek polecam Arduino, a nie E S P, ponieważ tutaj mamy dodatkowe trudności. Co więcej, w Arduino, jeżeli odpalamy sobie taką płytkę, czy ją resetujemy, to piny są normalnie, y, na stanie low, tak? Czyli tutaj nie mamy żadnych napięć na tych pinach. A w płytkach E S P, czy to osiem dwa sześć sześć, czy trzydzieści dwa, większość z tych pinów na początek podczas bootowania czy podczas, y, resetu przyjmują stany wysokie.
Ponieważ dzięki temu może ta płytka w ogóle się zbutować, może się uruchomić. Tutaj nawet mamy to opisane, że on boot, reset wake up, keep G P I O piętnaście low i G P I O dwa high. Czyli żeby ona właśnie wystartowała, niektóre z tych pinów muszą być, y, albo niskie, albo wysokie. Jeżeli na przykład do któregoś z tych pinów chcielibyśmy podpiąć sobie jakiś przekaźnik czy cokolwiek innego, no to w chwili, kiedy on będzie się uruchamiał lub resetował, no to pójdzie napięcie na ten przekaźnik i on się nam uruchomi na przykład. A my tego w ogóle nie chcieliśmy. My chcieliśmy później go gdzieś tam uruchomić w kodzie, a nie od razu podczas bootowania. Więc tu są takie zagwozdki, y, trochę takie problematyczne rzeczy, które chciałbym, żebyście zostawili sobie na później. Dopiero jeżeli już takie zwykłe, przyziemne problemy, y, pokonacie ze zwykłą płytką Arduino, to wtedy możemy przechodzić dalej do tych płytek troszkę trudniejszych. Tak samo jeżeli chodzi o płytki E S P trzydzieści dwa, tutaj może przejdziemy sobie w dół, ja gdzieś mam taki przykład akurat z L E D-em, ale to nie ma znaczenia. Tutaj są one lepiej troszkę rozpisane na filmie, może słabo to będzie widoczne, bo, bo nawet ja ściągnąłem to w słabej jakości, ale tutaj już jeżeli na płytce mamy podpisane, że to jest D dwadzieścia dwa, no to G P I O też jest dwadzieścia dwa, więc pod tym względem jest trochę lepiej. Nawet ją tutaj mam, to ona jest spoko podpisana i tak jak jest podpisany tutaj pin, to tak będziemy się do niego odnosić w Arduino I D E. Ale znowu E S P trzydzieści dwa troszkę się różni od Arduino i na przykład w Arduino mamy zadeklarowane jakieś stałe, na przykład built-in L E D i tak dalej. No i w E S P trzydzieści dwa nie wszystko działa dokładnie tak samo. Więc zdecydowanie te płytki E S P odradzam na początek. Chciałbym, żebyście na początek się przyzwyczaili do takich przyziemnych problemów związanych w ogóle z Arduino i z takimi płytkami, a dopiero później, kiedy będziecie się czuli już pewnie z Arduino, to wtedy możemy iść dalej, żeby się po prostu nie zniechęcić, bo to jest naprawdę fajna frajda, przygoda i, i fajne hobby. I jeżeli wystartujemy z, nie, z tego poziomu, y, weźmiemy się za nieodpowiednie narzędzia, no to po prostu będziemy się denerwować, tylko frustrować i w końcu tym rzucimy, powiemy, że to jest głupie i niepotrzebne, a w rzeczywistości takie nie jest, tylko właśnie trzeba odpowiednio zacząć. Także nie polecam tych modułów dodatkowych do Wi-Fi, do Bluetooth i tak dalej, ponieważ to przysparza więcej problemów niż pożytku. Jeżeli poczujecie, że w pewnym momencie już jesteście dobrzy w tych podstawowych projektach z Arduino, to wtedy kupcie sobie po prostu płytkę E S P albo osiem dwa sześć sześć albo trzydzieści dwa i one już mają wbudowaną funkcjonalność Wi-Fi. E S P trzydzieści dwa ma też Bluetooth, a jeszcze dodatkowo, jeżeli chcecie troszkę więcej zainwestować, to kupcie sobie taką z mm, wyświetlaczem. Jest ona naprawdę fajna, mam taką i bardzo się z niej cieszę.
Mam też taką płytkę E S P osiem dwa sześć sześć z wyświetlaczem, o właśnie tutaj, ale jej nie polecam, <laughs> kupiłem i mam z nią problemy, wyświetlacz też nie działa. Mm, ogólnie jak kupujecie, to starajcie się przynajmniej te z wyświetlaczem albo E S P trzydzieści dwa, żeby one miały tutaj jakąś firmę, na przykład Idea Spark albo coś, bo mm, takie no-name'y trochę, mm, no to mogą być troszkę różnej jakości. Akurat ta zwykła E S P osiem dwa sześć sześć, którą mam i ona jest tutaj no-name'em, y, z tyłu tak wygląda, no to ona działa świetnie, tak? Wszystko jest ok, ale już właśnie bardzo podobna z wyświetlaczem, miałem z nią problemy od początku i nie działała. O właśnie, powiem Wam od razu jeszcze jedną fajną rzecz. Jeżeli zainstalujecie sobie sterowniki i coś Wam tutaj cały czas nie działa, to spróbujcie w ogóle innego komputera albo innego wyjścia U S B. Y, w tym przypadku z tą płytką miałem właśnie problem, że podłączyłem sobie przewód i wiecie, komputer piknął, tak? Tidik, normalnie jak podłączamy jakieś tam urządzenie U S B, ale nic się nie działo. W ogóle I D E mi go nie wykrywało, nie pokazywało tego portu C O M, nie mogłem nic wgrać na tą płytkę. Sprawdzałem różne kable U S B, no ale byłem pewny, że kable U S B są w porządku, no bo korzystam z nich do przesyłu danych pomiędzy telefonem, czy też, y, pomiędzy drukarką i one działały dobrze, ale spróbowałem kilka różnych, bo wiecie, są też przewody do ładowania tylko, a niektóre są do transferu danych, więc na pewno potrzebujecie takiego do transferu danych, więc zmiana przewodów podczas problemów to jest pierwszy krok, który musicie sprawdzić. E, oczywiście sterowniki. No i trzeci problem, nad którym siedziałem dosyć długo, to jest taki, że po prostu ta płytka na moim komputerze stacjonarnym nie działała pod U S B trzy. Jeżeli podpiąłem ten sam przewód, tą samą płytkę pod U S B dwa, no to nagle zaczęła ją wykrywać, wszystko było ok. A później przesiadłem się na laptopa i chciałem spróbować, jak to będzie na laptopie. Na laptopie mam tylko trzy zero, podpiąłem i działało, <laughs> więc na stacjonarnym na trzy nie działało, na laptopie działało, więc no, jak widzicie, no z tymi płytkami czasem są problemy, dlatego warto te problemy zostawić na później, kiedy będziemy się czuli już pewniejsi, kiedy ta motywacja będzie większa. Tak jak ze wszystkim, problemy będą się zdarzać i czasami będą frustrować. Dlatego na początek chciałbym, żebyście przeszli przez to bezproblemowo, żebyście się w to zaangażowali, żeby Wam się te, nie wiem, wszystko spodobało fajnie, żebyście jakieś projekty sobie zrobili, mm, żebyście się nie denerwowali, nie frustrowali i żebyście się fajnie w tym rozwijali, bo naprawdę jest to ciekawe zajęcie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o te płytki na początek. Także tak jak mówię, na początek skorzystajcie sobie z tych symulatorów, które Wam pokazałem, później jakaś płytka Arduino z podstawowymi komponentami, czy to oryginalna, czy jakaś podróbka, nie ma znaczenia, a dopiero później, jak już będziecie w tym czuli się dobrze, to wybierajcie kolejne projekty na już E S P Ale to już jest trochę inna bajka też, wiecie, bo E S P, y, używa się po to, żeby mieć łączność z internetem, więc to są już typowe projekty I O T, tak, związane właśnie z komunikacją z internetem i tak dalej, więc tu już przechodzimy naprawdę na wyższy level. Oczywiście też możemy włączać i włączać sobie jakieś diody, nie łączyć się z internetem na tych płytkach E S P, ale to trochę nie ma sensu, tak? To tak jakby, nie wiem, wziąć kombajn do koszenia trawy w ogródku, no bez sensu, prawda? Więc tak by to wyglądało.
A na koniec jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jak już zdecydujecie się na jakąś płytkę, czy to Arduino, czy później E S P, to nie żonglujcie tymi płytkami, tak? Jak wybierzecie sobie tego malucha, czy to będzie Uno, czy cokolwiek inne, to żeby was nie ponosiło, y, coś takiego, że aha, y, mam tą małą, dobra, spoko, tutaj dwa projekty sobie zrobiłem, a ciekawe jak będzie na Uno, to cyk, kupuję i, i Uno, nie? A później gdzieś tam oglądacie jakiś tutorial albo czytacie, że o, Mega jest fajna, bo ma więcej wyjść i w ogóle tam troszkę inaczej coś się robi. O, to kupuję Mega, nie? A później jeszcze coś tam gdzieś usłyszycie i znowu, a dobra, to spróbuję z tą. Nie, nie róbcie tak. Tak samo później z E S P. Jak zdecydujecie się na którąś, czy to będzie osiem dwa sześć sześć jakiś tam model, czy trzydzieści dwa też jakiś tam model, to mm, wybierzcie jeden, no, jedną płytkę po prostu. I nie kombinujcie, że, że za miesiąc kupujecie następną jakąś inną i za dwa miesiące inną, bo to nie ma sensu. Y, każda płytka działa troszkę inaczej. Y, tak samo takie Arduino będzie działać troszkę inaczej jak Arduino Mega i to będzie dodawać Wam, mm, dodatkowych trudności, bo na jednej płytce coś będzie działać w ten sposób, a na drugiej inaczej. Nauczcie się dwóch jakichś podstawowych płytek, gdzie będziecie w tym naprawdę już dobrzy i dopiero wtedy może pokombinujcie z czymś innym, ale tak nie. Wybierzcie jedną Arduino i się tego trzymajcie, ponieważ te wszystkie płytki mają taką samą praktycznie funkcjonalność, więc po co kombinować, po co kupować jakieś inne typy i tylko się denerwować, że tu działało, a tu nie działa, tak? No to nie jest nam potrzebne, przynajmniej nie na początek. Kiedyś oczywiście tak, czemu nie, ale kiedy się uczymy, kiedy jest dużo takich niewiadomych, nie zawsze mamy skąd wziąć jakąś poradę czy odpowiedź, to nie dodawajmy sobie niepotrzebnie problemów. Jedna płytka Arduino, w przyszłości jeden typ E S P albo osiem dwa sześć sześć albo trzydzieści dwa i haratamy. Uczymy się, żebyśmy byli w tym bardzo dobrzy i może kiedyś tam w przyszłości zmienimy. Ale tak to, żeby Was nie kusiło to, bo to jest droga donikąd. Także haratajcie, bierzcie Tinkercada, czy też jak macie taką chęć i, i sposobność, to sobie kupcie jakąś płytkę i fizycznie próbujcie w Arduino I D E. I co? Widzimy się kolejnym razem. Ciao!